Nazywam się Łukasz Bełdowski, a moim gościem w dzisiejszej rozmowie dnia jest Tomasz Chaja. Już nie wójt, a burmistrz miasta i gminy Sobków.
Dzień dobry Panie Łukaszu, dzień dobry Państwu. Myślę, że to jest taka chwila historyczna, bo Sobków był miastem i po 155 latach udało się odzyskać prawa miejskie. Dla mieszkańców Sobkowa to przede wszystkim, myślę, rozwój. Większe szanse na rozwoju miasteczka Sobków, ale również całej gminy. Także będziemy starać się pozyskiwać nowe środki dla mieszkańców. Ale chyba ważne jest to, że to jest historyczna chwila, że mieszkańcy Sobkowa nigdy nie przestali być mieszczanami i oni nadal do tej pory się czuli, dlatego takie starania podjęliśmy. Proces legislacyjny rozpoczął się 2 lata temu, ale nie ukrywam, że już podczas pierwszej mojej kadencji mieszkańcy wnioskowali o to, żebym się postarał o przywrócenie praw miejskich. Mówiłem, jeżeli zdążę, to rozpocznę, jeżeli nie, to jeżeli wygram w drugiej kadencji, to w drugiej kadencji rozpocznę te działania. Ale cieszę się, że się udało. Trwało to 2 lata. Przede wszystkim pierwsze działania to były działania Rady Gminy w Sobkowie, bo one rozpoczęły się w marcu 2023 roku. Były podjęte dwie uchwały. Pierwsza uchwała odnośnie podjęcia działań zmierzających do zmiany statutu miejscowości Sobków na miasto, a druga uchwała to konsultacje społeczne.
A z jakiego względu jest tak ważne, że Sobków jest z powrotem miastem?
Myślę, że Sobków był miastem, bo w 1563 roku Stanisław Sobek wraz z żoną Anną lokowali na terenie Nidy Ryterskiej miasteczko Sobków u króla Zygmunta Augusta. Przez 306 lat Sobków był miasteczkiem. No niestety po powstaniu styczniowym prawa zostały miejskie zabrane ukazem carskim i tak naprawdę to tylko doprowadziło do zaprzestania czy zmniejszenia rozwoju gospodarczego tej miejscowości. Mieszkańcy czuli się i nadal się czują mieszczanami i cały czas wnioskowali o to, żeby te prawa miejskie przywrócić. Ja się cieszę, że akurat mnie się to udało, mimo że nie jestem mieszkańcem Sobkowa, ale jestem mieszkańcem gminy. Ja się z tego bardzo cieszę, że właśnie w tej chwili Sobków ma te prawa miejskie.
A mówiąc o gospodarce, co to oznacza z takiego praktycznego punktu widzenia finansowego dla miasta?
Aż takiej dużej różnicy nie będzie, ale są niektóre dedykowane projekty unijne czy projekty rządowe dla gmin miejsko-wiejskich. I tutaj myślę, że będziemy starać się o te środki, żeby ten Sobków nadal rozwijać. W Sobkowie uważam bardzo dużo udało się w poprzedniej kadencji zrobić. Tak naprawdę wokół Sobkowa i w Sobkowie przeprowadziliśmy termomodernizację obiektów użyteczności publicznych, wykonaliśmy oświetlenia, doposażyliśmy szkoły, ośrodki zdrowia, ale tak naprawdę został mi jeszcze centrum Sobkowa, rynek. Rynek, kiedy właśnie został ustanowiony, wybudowany właśnie za czasów jeszcze tutaj Stanisława Sobka i myślę, że to jest dla mnie taki najważniejszy temat, żeby zająć się rewitalizacją rynku w Sobkowie.
Rynek miał takie ogromne znaczenie przy między innymi handlu tarcicą, prawda? W Sobkowie.
Tak, jak najbardziej, ale też właśnie w tamtych czasach Stanisława Sobka właśnie zostały ustanowione dwa jarmarki w miesiącu maju i lipcu, jak również czwartek został takim dniem targowym i to wszystko odbywało się właśnie na rynku w Sobkowie. Dlatego myślę, że ten rynek jest ważny, musimy tą rewitalizację przeprowadzić. Ja nie ukrywam, że jesteśmy na etapie ukończenia dokumentacji projektowej rewitalizacji rynku i jeżeli już będziemy mieć pełną dokumentację, będziemy się starać o środki na rewitalizację parku.
Kiedy jest to możliwe spełnienie tego życzenia?
Znaczy to trudno jest powiedzieć, bo jak inne inwestycje, to przede wszystkim najpierw szukamy środków zewnętrznych. Jako samej gminy na to nas nie stać. Jeżeli nie uda nam się pozyskać, będziemy systematycznie z własnych środków ten park rewitalizować. Ja mam nadzieję, że takie środki pozyskamy. Patrząc na to, co udało nam się do tej pory zrobić w gminie Sobków, to jestem optymistycznie nastawiony, że uda nam się tą rewitalizację przeprowadzić.
Pięknie dziękuję za rozmowę, panie burmistrzu, i życzę samych sukcesów w mieście.
Dziękuję, panie Łukaszu.